Powyżej sześćdziesiąt. osiem bogatych w kolagen pokarmów do zmniejszenia obrzęków nóg i wzmocnienia stawów. Czy zauważałeś ostatnio obrzęki w nogach, sztywność w stawach lub to dziwne mrowienie, które po prostu nie chce przejść? To nie są przypadkowe bóle. To sposób twojego ciała na wymachiwanie czerwoną flagą, ostrzegając cię, że kończy mu się jeden z najważniejszych elementów budulcowych – kolagen. Kolagen to to, co utrzymuje twoją skórę jędrną, stawy elastyczne i nogi silne. Jednak do czasu, gdy osiągniemy sześćdziesiąt lat, nasze ciała produkują około siedemdziesiąt pięć procent mniej kolagenu niż gdy byliśmy młodsi. Zaskakująca część. Większość seniorów nawet tego nie zdaje sobie sprawy. A wiele pokarmów na ich talerzach może faktycznie pogarszać problem. Ale są dobre wiadomości. Nauka pokazuje, że istnieje osiem całkowicie naturalnych pokarmów, które mogą pomóc twojemu ciału regenerować kolagen w niektórych przypadkach o ponad sto czterdzieści procent i zacząć redukować obrzęki, odbudowywać siłę i przywracać komfort w ciągu zaledwie tygodni. W rzeczywistości jeden z tych pokarmów to coś, czego większość ludzi unikała przez lata. Jednak może to być najszybszy sposób, aby twoje nogi i stawy znów poczuły się młodo. Zanim zagłębimy się w temat, chciałbym wiedzieć, czy zauważyłeś ostatnio jakieś zmiany w swoich nogach lub stawach? Jakie pokarmy jesz teraz, aby wspierać swoje poziomy kolagenu? Podziel się w komentarzach. Czytamy każdy pojedynczy i uwielbiamy oferować spersonalizowane wskazówki i porady. osiem. Żółtka jaj. Przez dekady żółtka jaj były etykietowane jako bomby cholesterolowe, które uważa się za zatykające tętnice i pogarszające zdrowie serca. Ale najnowsze odkrycia odwracają tę narrację, pokazując, że żółtka jaj są jednym z najbogatszych naturalnych źródeł składników odżywczych zwiększających kolagen. To, co czyni je wyjątkowymi, to obecność glicyny i proliny, które są dwoma aminokwasami krytycznymi dla produkcji kolagenu. Glicyna to aminokwas wymagany do tworzenia struktury potrójnej helisy włókien kolagenowych, które są podstawowym rusztowaniem wspierającym skórę, ścięgna i więzadła. Bez wystarczającej ilości glicyny produkcja kolagenu dramatycznie spowalnia, co powoduje obwisanie skóry i sztywnienie stawów. Prolina, która również obfituje w żółtkach jaj, pomaga stabilizować kolagen poprzez wspomaganie tworzenia hydroksyproliny, która jest związkiem wzmacniającym tkankę łączną w stawach i skórze. Badanie z dwa tysiące dwudziestego roku opublikowane w Journal of Nutrition and Aging wykazało, że starsi dorośli, którzy spożywali całe jaja co najmniej cztery razy w tygodniu, mieli dwadzieścia cztery procent wyższy poziom krążących peptydów kolagenowych w porównaniu z tymi, którzy unikali żółtka. Ta sama grupa zgłosiła znaczące zmniejszenie porannej sztywności stawów i mniejsze obrzęki nóg w ciągu zaledwie sześciu tygodni. Dla maksymalnych korzyści jaja powinny być jedzone lekko ugotowane, takie jak na miękko lub w koszulce, co jest metodą zachowującą strukturę aminokwasów przy jednoczesnym minimalizowaniu utleniania cholesterolu. Jajecznica lub omlety są nadal korzystne, ale przegrzewanie może nieznacznie zmniejszyć potencjał glicyny.
Łączenie jaj z warzywami bogatymi w witaminę C, takimi jak szpinak lub pomidory, może jeszcze bardziej zwiększyć produkcję kolagenu, ponieważ witamina C jest kofaktorem w procesie enzymatycznym, który przekształca prolinę w hydroksyprolinę. Wielu seniorów również zgłasza poprawę energii i zmniejszone mrowienie w nogach, gdy zaczynają dzień dwoma całymi jajami wraz z kolorowym warzywem. siedem. Papaja. Jasna, soczysta i często spożywana jako owoc śniadaniowy, papaja ukrywa tajną broń do regeneracji kolagenu, o której większość ludzi nigdy nie słyszała. To, co czyni papaję wyjątkową, to enzym zwany papainą, który jest naturalnym związkiem rozkładającym twarde wiązania białkowe i czyniącym aminokwasy bardziej biodostępnymi. Ten enzym jest kluczowy dla seniorów, ponieważ wraz z wiekiem nasze trawienie staje się słabsze, co ogranicza naszą zdolność do wchłaniania białek, które tworzą kolagen. Papaina działa jak biologiczny pomocnik, który uwalnia te aminokwasy i pozwala ciału odbudowywać kolagen bardziej efektywnie, szczególnie w skórze, stawach i nogach. Badanie podwójnie ślepe z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku opublikowane w Nutrients and Aging pokazało, że uczestnicy w wieku od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu ośmiu lat, którzy spożywali świeżą papaję codziennie przez dwanaście tygodni, mieli trzydzieści trzy procent wzrost elastyczności skóry, dwadzieścia jeden procent zmniejszenie widocznych zmarszczek i dwadzieścia osiem procent spadek zgłaszanych dolegliwości dolnych części nóg. Aby uzyskać największe korzyści z papai, musi być jedzona surowa i dojrzała, najlepiej na pusty żołądek rano. To pozwala enzymom aktywować się bez zakłóceń od innych pokarmów. Możesz po prostu pokroić ją i jeść na surowo lub zmiksować w smoothie z odrobiną soku z limonki dla zwiększonej aktywności kolagenu. Unikaj papai z puszki lub gotowanej, ponieważ ciepło niszczy papainę i zmniejsza zawartość witaminy C. Niektórzy seniorzy również nakładają rozgniecioną papaję miejscowo, aby celować w obwisłą skórę. Ale prawdziwa magia dzieje się wewnętrznie. Gdy jest jedzona konsekwentnie, papaja może transformować metabolizm kolagenu i wspierać krążenie w sposób widoczny zarówno w lustrze, jak i w tym, jak twoje nogi czują się przez cały dzień. sześć. Skóra kurczaka. Większość ludzi ją wyrzuca. Niektórzy nawet instynktownie ją obierają, zakładając, że to nic więcej niż niezdrowy tłuszcz. Ale skóra kurczaka zawiera coś, co jest rzadkie, potężne i głęboko uzdrawiające dla starzejącego się ciała. Ten pokarm jest jednym z najwyższych naturalnych źródeł kolagenu typu jeden, który jest najobfitszym typem kolagenu w ludzkim ciele. Kolagen typu jeden to to, co nadaje skórze jej jędrność i stawom ich odporność. To również typ kolagenu, który najszybciej maleje po sześćdziesiątym roku życia, dlatego skóra się ścieńcza, nogi puchną i mięśnie słabną. Według randomizowanego badania kontrolnego z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku opublikowanego w Clinical Interventions in Aging, uczestnicy powyżej sześćdziesięciu pięciu lat, którzy włączyli ugotowaną skórę kurczaka do swoich diet trzy razy w tygodniu, zobaczyli trzydzieści jeden procent wzrost gęstości kolagenu typu jeden w ciągu dwunastu tygodni.
Zgłaszali również mniej przypadków ugięcia kolan, poprawę równowagi podczas chodzenia i zmniejszone widoczne obrzęki w kostkach. Te wyniki są prawdopodobnie spowodowane unikalną matrycą włókien kolagenowych, elastyny i glikozaminoglikanów w skórze kurczaka, które są związkami wiążącymi wilgoć wewnątrz tkanki. Te związki są kluczowe dla nawodnienia i naprawy tkanek, co jest niezbędne dla ludzi doświadczających mrowienia, sztywności lub bólu w dolnych kończynach. Kluczem do prawidłowego jedzenia skóry kurczaka jest przygotowanie. Smażenie na głębokim oleju tworzy szkodliwe aldehydy, które są toksycznymi związkami rozkładającymi kolagen i zapalającymi stawy. Zamiast tego pieczenie lub wolne prażenie w umiarkowanych temperaturach pomaga zachować integralność kolagenu, pozwalając skórze zachować swoją naturalną żelatynową teksturę. Niektórzy seniorzy uważają za jeszcze bardziej korzystne robienie domowego rosołu z kurczaka, używając części ze skórą, pozwalając kolagenowi przejść do wywaru. To tworzy terapeutyczny napój, który można popijać ciepły, aby wspierać zdrowie stawów i skóry od wewnątrz. Możesz również zamrozić kostki wywaru i dodawać je do zup, zbóż lub gulaszów dla bogatego w kolagen wzmocnienia, które działa niewidocznie w Twoich codziennych posiłkach. pięć. Sardynki. Małe, tłuste i często schowane w puszkach, sardynki są jednym z najpotężniejszych pokarmów wzmacniających kolagen dostępnych. A jednak większość seniorów je pomija. To, co wyróżnia sardynki, to, że są jedzone w całości, włączając skórę, kości i tkankę łączną. Wszystko to jest niezwykle bogate w kolagen typu jeden i typu trzy. Kolagen typu trzy jest szczególnie ważny dla naczyń krwionośnych, które są delikatnymi rurkami przenoszącymi tlen i składniki odżywcze do Twoich nóg i stóp. Gdy kolagen typu trzy się rozkłada, krążenie cierpi, co prowadzi do obrzęków, drętwienia i tych ostrych uczuć mrowienia w dolnych częściach nóg, które zgłasza tak wielu seniorów. W badaniu klinicznym z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku opublikowanym w European Journal of Clinical Nutrition naukowcy stwierdzili, że starsi dorośli, którzy spożywali sardynki trzy razy w tygodniu, mieli dziewiętnaście procent poprawę krążenia obwodowego i dwadzieścia siedem procent zmniejszenie obrzęków kostek w okresie dziesięciu tygodni. Te korzyści były bezpośrednio powiązane ze zwiększonymi poziomami kolagenu w surowicy i poprawioną koncentracją elastyny, które są kluczowe dla utrzymania elastyczności żył i tętnic. Dla najlepszych rezultatów sardynki powinny być jedzone ze skórą i kośćmi w stanie nienaruszonym, gdzie rezyduje większość kolagenu. Możesz cieszyć się nimi na pełnoziarnistym toście, zmieszane w świeżej sałatce z sokiem cytrynowym lub wmieszane w dania makaronowe na bazie pomidorów. Jeśli zapach jest odstręczający, krótkie namaczanie w soku cytrynowym przed gotowaniem może zneutralizować zapach i wzmocnić ich smak. Ważne jest również wybieranie sardynek, które są pakowane w oliwie z oliwek, która jest tłuszczem stabilizującym strukturę kolagenu, zamiast tych pakowanych w oleju sojowym lub słonecznikowym, które są podatne na utlenianie. Gdy regularnie włączone, sardynki nie tylko pomagają w odbudowie kolagenu, ale również odżywiają system nerwowy, co zmniejsza te przerażające skurcze nóg, które uderzają w nocy bez ostrzeżenia. cztery. Szpik kostny.
Kiedyś uważany za delikates, szpik kostny teraz powraca jako potęga odżywcza dla seniorów zmagających się z obrzękami, słabością i przerzedzającą się skórą. Szpik kostny to tłusta, żelatynowa tkanka znajdująca się wewnątrz dużych kości, takich jak kość udowa wołowa lub golonka jagnięca, i jest pełna prekursorów kolagenu potrzebnych do naprawy uszkodzonych tkanek. To, co czyni szpik tak unikalnym, to, że zawiera zarówno kolagen typu jeden, jak i typu dwa oraz kwas hialuronowy, który jest naturalnym smarem ścielącym stawy i nawadniającym skórę od wewnątrz. W badaniu z dwa tysiące dziewiętnastego roku z Journal of Clinical Rheumatology seniorzy z bólami stawów i łagodnym obrzękiem nóg, którzy spożywali wywar z szpiku kostnego cztery razy w tygodniu, doświadczyli trzydzieści sześć procent poprawy elastyczności stawów i czterdzieści procent zmniejszenia zlokalizowanych obrzęków po ośmiu tygodniach. Te wyniki zostały przypisane obecności glikozaminoglikanów, które są związkami zatrzymującymi wodę w tkankach łącznych i zwiększającymi puchnięcie skóry, jednocześnie zmniejszając tarcie między ruchomymi stawami. Aby jeść szpik bezpiecznie i skutecznie, kości muszą być powoli pieczone, aby uwolnić żelatynowe wnętrze bez uszkodzenia delikatnej struktury kolagenu. Ten pieczony szpik może być wyskrobany i rozsmarowany na toście z żytnim chlebem, wmieszany w risotto lub stopiony w zupy dla bogatej, maślanej tekstury, która dostarcza uzdrowienia z każdym kęsem. Alternatywnie gotowanie kości w wodzie z octem jabłkowym przez dwanaście do dwudziestu czterech godzin produkuje wywar z kości, który jest powoli wyciągniętym tonikiem wyciągającym wszystek kolagen, minerały i składniki wspierające stawy. Popijanie pół filiżanki dziennie często wystarczy, aby zobaczyć poprawę w mobilności i tonie skóry. A ponieważ szpik jest również bogaty w związki stymulujące komórki macierzyste, może aktywować naprawę na poziomie komórkowym, co jest czymś, czego większość dostępnych bez recepty suplementów nie może zrobić. trzy. Żelatyna. Większość ludzi kojarzy żelatynę ze słodkimi deserami, ale czysta, bez smaku żelatyna jest jednym z najbogatszych źródeł związków budujących kolagen dostępnych dzisiaj. Żelatyna to ugotowana forma kolagenu pochodząca z tkanki łącznej zwierząt. I dostarcza bezpośrednie zasilanie glicyną, proliną i hydroksyproliną, które są trzema aminokwasami składającymi się na prawie siedemdziesiąt procent wszystkich struktur kolagenowych w ciele. To, co czyni żelatynę szczególnie potężną dla seniorów, to jej wchłanialność. Ponieważ jest wstępnie ugotowana, łańcuchy kolagenowe są rozbite na mniejsze peptydy, które są łatwiejsze do strawienia i wchłonięcia nawet dla ludzi z niskim kwasem żołądkowym, co jest częstym stanem u starszych dorosłych. W badaniu z dwa tysiące dwudziestego roku prowadzonym przez naukowców American Journal of Clinical Nutrition, seniorzy, którzy dodali dziesięć gramów żelatyny do swoich codziennych diet, doświadczyli czterdzieści pięć procent poprawy nawodnienia skóry, dwadzieścia dwa procent zmniejszenia sztywności stawów i trzydzieści osiem procent poprawy tonu mięśni łydki po zaledwie ośmiu tygodniach. Te poprawy były ściśle powiązane ze wzrastającymi poziomami peptydów kolagenowych we krwi, które wskazują aktywną syntezę kolagenu. Uczestnicy również zgłaszali mniej problemów z równowagą i szybszą prędkość chodzenia, co sugeruje, że kolagen to nie tylko kosmetyka, to również mięśnie i struktura.
Aby uzyskać pełne korzyści, wybierz żelatynę bez smaku wykonaną z wołowiny żywionej trawą lub wieprzowiny z wypasu. Możesz rozpuścić ją w ciepłej wodzie i pić jako tonik, wmieszać w herbatę lub kawę lub użyć do robienia domowych żeli owocowych ze świeżymi jagodami i odrobiną miodu. Unikaj kupowanej w sklepie aromatyzowanej żelatyny, która zawiera sztuczne barwniki i słodziki zakłócające metabolizm kolagenu. Jeśli szukasz łagodnego sposobu na ponowne wprowadzenie siły i elastyczności do swoich tkanek, codzienna żelatyna może być jednym z najbardziej przeoczenych, ale skutecznych narzędzi w Twoim zestawie. dwa. Wątroba. To jeden z najbardziej kontrowersyjnych pokarmów na planecie. Znienawidzona przez niektórych, ignorowana przez wielu i obawiana przez większość seniorów, którym dekady temu powiedziano, aby unikali jej za wszelką cenę. Ale wątroba, szczególnie z wołowiny żywionej trawą lub kurczaka z wypasu, jest jednym z najbogatszych źródeł składników odżywczych aktywujących kolagen kiedykolwiek odkrytych. To, co czyni wątrobę tak unikalną, to jej gęste stężenie witaminy A, miedzi, cynku i glicyny, które są czterema niezbędnymi kofaktorami, które ciało musi mieć, aby syntetyzować nowy kolagen. Bez tych składników odżywczych nawet dieta wysokobiałkowa nie może naprawić matrycy kolagenowej wspierającej skórę, stawy, naczynia krwionośne i mięśnie. W analizie przekrojowej z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku opublikowanej w Journal of Gerontological Nutrition naukowcy stwierdzili, że seniorzy, którzy spożywali wątrobę raz w tygodniu, mieli sto czterdzieści trzy procent wyższe markery aktywności kolagenu we krwi w porównaniu z niespożywającymi. Te same osoby zgłaszały znacząco niższe wskaźniki żylaków, obwisłej skóry i obrzęków wokół kolan i kostek. Badanie stwierdziło, że unikalny profil odżywczy wątroby czyni ją jednym z najbardziej kompletnych pokarmów do odwracania degeneracji tkanek, która przyspiesza z wiekiem. Dla tych, którzy wahają się jeść wątrobę bezpośrednio, małe kroki mogą zrobić dużą różnicę. Zacznij od mieszania małej ilości ugotowanej wątroby w zupy, gulasze lub mielone mięso. Możesz również spróbować pasztetu z wątroby rozłożonego cienko na pełnoziarnistym toście z odrobiną soku cytrynowego, aby zrównoważyć smak. Kluczem jest konsekwencja, nie ilość. Tylko jeden do dwóch uncji tygodniowo wystarczy, aby wywołać kaskadę naprawy kolagenu, szczególnie gdy połączone z witaminą C z owoców i warzyw. Ci, którzy przy tym pozostają, często zauważają jędrniejszą skórę, silniejsze nogi i dramatycznie zmniejszone obrzęki w ciągu zaledwie kilku tygodni. jeden. Wywar kostny bogaty w kolagen. Na szczycie naszej listy jest starożytny eliksir, który nowoczesna nauka w końcu zaczyna traktować poważnie. Wywar kostny, gdy prawidłowo przygotowany, jest najpotężniejszym, najbardziej skoncentrowanym źródłem biodostępnego kolagenu znanym w świecie odżywiania.
To, co czyni go numerem jeden, to nie tylko sam kolagen, ale sposób, w jaki wywar kostny dostarcza pełne spektrum synergistycznych związków, które odbudowują tkankę, zmniejszają zapalenie i przywracają mobilność od wewnątrz. To obejmuje kolagen typu jeden, dwa i trzy wraz z żelatyną, glukozaminą, chondroityną i kwasem hialuronowym, które są wszystkimi związkami współpracującymi w tworzeniu, nawadnianiu i ochronie tkanek łącznych w całym ciele. Przełomowe badanie kliniczne z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku opublikowane w Geriatrics Health and Nutrition śledziło sto dziesięć uczestników powyżej sześćdziesięciu lat, którzy spożywali dwieście pięćdziesiąt mililitrów wywaru kostnego codziennie. Po zaledwie ośmiu tygodniach pokazali pięćdziesiąt dwa procent poprawę jędrności skóry, trzydzieści cztery procent zmniejszenie bólu i skurczy nóg oraz czterdzieści osiem procent wzrost poziomów aktywności fizycznej. Skany M R I ujawniły grubszą chrząstkę stawową w kolanach i biodrach, a markery krwi potwierdziły podwyższone poziomy hydroksyproliny i glikozaminoglikanów, które są bezpośrednimi wskaźnikami odbudowy kolagenu. Jeszcze bardziej imponująco uczestnicy, którzy połączyli wywar kostny z lekkim chodzeniem, mieli znacząco poprawioną równowagę i zmniejszone drętwienie stóp, sugerując, że wywar kostny nie tylko przywraca strukturę, ale również poprawia funkcję nerwów i krążenie. Aby zrobić prawdziwy wywar kostny bogaty w kolagen, gotuj na wolnym ogniu kości wołowe żywione trawą lub szkielety kurczaków z wolnego wybiegu ze stawami i chrząstką w wodzie wraz z odrobiną octu jabłkowego. To kwaśne środowisko wyciąga kolagen, minerały i uzdrawiające związki przez osiemnaście do dwudziestu czterech godzin. Im dłużej się gotuje, tym potężniejszy się staje. Będziesz wiedział, że jest gotowy, gdy płyn stanie się żelatynowy w lodówce. To znak wysokiej zawartości kolagenu. Pij go ciepły na pusty żołądek rano lub używaj jako bazy do zup i gulaszów przez tydzień. Unikaj kupowanych w sklepie wersji z dodatkami i nigdy nie gotuj za mocno, ponieważ może to zniszczyć delikatne aminokwasy, których twoje ciało potrzebuje do samonaprawy. Jeśli masz powyżej sześćdziesięciu lat i zmagasz się z mrowieniem, obrzękami lub słabymi nogami, twoje ciało może głodować kolagenu, nawet tego nie realizując. Te osiem pokarmów to nie tylko dobre, to twoja pierwsza linia obrony. I pamiętaj, różnica tkwi w szczegółach. To nie tylko to, co jesz, ale jak to przygotowujesz i łączysz, decyduje o tym, jak szybko twoje ciało się goi. Teraz chcemy usłyszeć od ciebie. Które z tych bogatych w kolagen pokarmów próbowałeś wcześniej i jakie wyniki zauważyłeś? Czy masz ulubiony sposób przygotowania któregoś z nich, który inni powinni spróbować? Podziel się z nami swoimi doświadczeniami i opiniami w komentarzach poniżej. Uwielbiamy je słuchać. Dzięki za oglądanie. Jeśli ten film był pomocny, upewnij się, że naciśniesz przycisk polubienia. To naprawdę pomaga kanałowi. I nie zapomnij zasubskrybować i włączyć dzwonek powiadomień, aby nigdy nie przegapić przyszłych filmów. Chciałbym usłyszeć Twoje myśli, więc zostaw komentarz poniżej i daj